Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, film będzie troszkę inny od dotychczasowych, ponieważ wpadniemy do pracowni Gadziora, by odebrać pewne naprawdę niesamowite terrarium robione na zamówienie, a następnie pojedziemy do domu ekipy, by wraz z Marcysią i Trombą urządzić to piękne szkiełko, a następnie wpuścić te niebywałe, piękne gekony lamparcie. To wszystko, a nawet więcej czeka Was w dzisiejszym odcinku, w związku z tym, moi drodzy, na koniec wstępu chciałbym Was tylko poprosić o łapeczkę w górę, jak materiał się spodoba, i o kliknięcie suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście. To tyle, jeśli chodzi o wstęp, a teraz zabieramy się do roboty, bo jest co nagrywać.
Dobra, ziomy, jesteśmy pod nową pracownią Gadziora. Robimy szybką akcję, bo serio nie ma czasu, ponieważ dziś jest dużo do nagrywania. W takim razie wbijamy do środka. No i zobaczmy, co tu w ogóle się wyprawia. Uuu.
Uuu, siema, siema, kogo ja widzę?
O, witam. Cześć, mój drogi.
Siema, no.
Ja do ciebie wpadłem, bo słyszałem, że zrobiłeś najlepsze terrarium dla gekonów lamparcich na polskim YouTubie. No i chciałem je zabrać, nie?
Kurczę, ale mi słodzisz.
No tak jest.
Wiesz co, no powiem ci, że terrarium wyszło naprawdę sztosik, jest konkrecik. Spójrz sam, tutaj mamy to szkiełko.
To to?
Dokładnie.
O chłopie, jaki mrok typ zrobił. O man.
Jest mrocznie.
Ty no.
Wygląda to jak bramy do piekieł z prawej i z lewej, co nie?
Ty no. O, <laughs> dla jednej i dla drugiej. No powiem ci, że zastanawiałem się, jak podołasz takiemu wymiarowi terrarium, bo ono jest relatywnie niskie, nie? Ile ono ma?
Dokładnie.
27 cm na wysokość?
Tak, no 27,5 mamy w sumie, 80 długości i 40 głębokości. No rozmiar jest, tak jak sam mówiłeś, wpasowany w szafkę, dlatego jest taki nietypowy.
Nie no, fajnie wyszło.
Aczkolwiek myślę, że powierzchnia podstawy jest idealna dla gekonów lamparcich.
Tak, jest tu dużo miejsca, no bo lamparty się nie wspinają, no nie? W sensie wiadomo, jeśli on ma jakąś tam ściankę, to on jej użyje, natomiast nie jest to na drzewniak, więc tutaj tak naprawdę w przypadku gekonów lamparcich liczy się powierzchnia podstawy.
Dokładnie.
Matematyka. <laughs> No dobra.
Aczkolwiek właśnie starałem się tu u góry też uzyskać takie półki i przestrzeń, po której gekony będą mogły łazić. Są półki, tutaj u góry też jest miejsce, gdzie mogą sobie chodzić, wspinać się, także no myślę, że całą powierzchnię mają do wykorzystania razem ze ścianką.
Mhm. Sam bym taki chciał, no. Nie, mega mi się podoba to, że ono jest niesymetryczne, ale trochę jest symetryczne, nie? Dlatego, że tu masz tą jamę zła i czachę, tu też jest jama zła i czacha, ale one są inne od siebie, więc to naprawdę, kurde, wow. Bo to wygląda tak, że ja biorę od ciebie puste terrarium, dajesz nam jeszcze rzeczy do wystroju i ja już u Tromby na miejscu zrobię to, co trzeba, nie?
Dokładnie tak. Zgadza się.
Więc co jeszcze mi dajesz?
Tutaj przygotowałem już na sofie, jak widzisz, niezbędne elementy, które wykorzystamy w tym terrarium. Jest oczywiście mata grzewcza, no bo gekony muszą mieć ciepło, tak więc umieścisz ją pod spodem, pod terrarium.
Musi być, tak? Mhm.
Jako podłoże przygotowałem tutaj mieszankę piasku i gliny wiążącej.
A, i tutaj mamy detaling. Włókno.
Dokładnie. Korzonki, chrobotek naturalny, porosty.
O, fajne korzonki.
Oczywiście musi być też miska na wodę.
Miseczka autorska, no wiadomo.
Wszystko jest ręcznie robione przeze mnie. No i taki elemencik, suszona stepowa trawa. Też na pewno stworzy fajny klimacik w środku.
Też mam taką u Reginy, ona jest fajna. Nie wiem, skąd ja marzę, ale mega mi się podobają.
No panie, skąd je mam? To też robię samemu.
Też robisz sam?
No a jak?
To niby jak robisz te włókna?
No wiesz.
<laughs>
No dobra, no włókien nie robię samemu, ale podstaweczka, wiesz, no wykonanie jest moje.
No. Nie no, fajny pomysł, fajny.
Jak jesteś tak bardzo ciekaw, z czego ja to robię, to robię to z takich długich liści palmy, po prostu ucinam je na różne długości i powstaje stepowa suszona trawa, prawda?
No co ty? O man! No dobra panie, to co no, wychodzi na to, że mam wszystko co trzeba. Teraz muszę się zapakować do Fiata Ani z tym. No i trzeba jechać, nie? Nie no, wypas, odwaliłeś kawał dobrej roboty, naprawdę. W takim razie, cóż mogę powiedzieć, dzięki wielkie, chociaż w sumie to terrarium nie jest dla mnie, bo to wiecie, są jedne wielkie przysługi.
Bierz to, jedź i ładnie wystrój.
Dobra, wystroję ładnie i nie będziesz się pan wstydził za mnie.
No mam nadzieję.
Dobra, dzięki.
Jojo nas nagrywa.
Tak, właśnie on.
To właśnie on.
Cześć, Jojo!
Jojo nas nagrywa na kanale, nie na naszym kanale.
No.
No, wyjątkowa sytuacja.
Niesamowite. Jojo mówi, a użyczę swoich rąk na 5 minut, jak już potrzebujecie.
To jest dziwne. Tak, można. Dobra, kochani, jesteśmy u naszych państwa, u których się tutaj znaleźliśmy nie bez przyczyny, ponieważ sami spójrzcie na to. To terraryjko będzie montowane tutaj w lukę. Zostało ono zrobione na wymiar, po to, żeby było jak najlepiej. I tak naprawdę, zanim zaczniemy aranżować to terrarium, no to trzeba je wsadzić na miejsce, a chodzi też o to, że musimy najpierw matę grzewczą zainstalować.
Spacerowicz wie już, że to o nim mowa. Ona już wie, że coś tutaj się święci.
No dobrze, super.
Przekazuję.
Mamy prąd. Ty patrz, wyszła się napić.
No jaki słodziak, jaki jęzorem. Jezus Maria Jojo, zobacz tylko, ile tu jest słodyczy na tym obrazku.
Ten różowy języczek, nie? Mamy? No genialnie.
Jeju.
No, mamy.
Potem musisz zobaczyć, zejść zobaczyć mojego pieska.
Kolejna mata ukryta.
Jest tu?
No.
Jest.
O.
No mówiłam ci, że tutaj są się trzy pieski.
Wzięła sobie matę tą chmurki do sikania, tak pozwijała i na niej śpi.
<laughs>
Jezu, no komu się tutaj chciało pić? No super dziewczyno.
Dobra, to jest 14 W, więc ją ustawiamy na maksa. I tak byśmy ją dziabnęli, ziom. Albo nie. Tak ją dziabniemy. Bo i tak terrarium jest 10 centów krótsze.
Ono jest krótsze jakby niż...
Mhm.
Dziewczyny już się nie mogą doczekać wprowadzki.
Ja nie wiem, one oszaleją w takim apartamencie.
No, a póki co to w jakichś biednych połówkach kokosa się chowają, a tu taka chata się szykuje.
No. To jest strasznie satysfakcjonująca szpara.
Nie no, filcyk genialnie.
Dobra, weszło.
Genialnie.
Dobra, weszło.
No, Phil się tutaj przydał.
No. Nie no, ale jest wypas, ale siedzi.
Faktycznie.
Faktycznie.
Dobra, kochani, czas na aranżację. Musimy ubrudzić sobie ręce najpierw, ponieważ na podłoże będziemy stosowali mieszankę gliny z piaskiem. Jest to o tyle fajna mieszanka, że w przypadku gekonów lamparcich, które lubią podjadać sobie podłoże i co by to nie było, one lubią sobie to podłoże podjadać, to jak zastosujemy właśnie glinę z piaskiem, to jak ona wyschnie, to się zrobi taka fajna, twarda, można powiedzieć kamienno-skalista skorupa na podłożu i dzięki temu nie trzeba będzie ich trzymać na ręcznikach papierowych, tylko właśnie na takiej fajnej glinianej ziemi. Więc od tego zacznijmy. Słuchajcie, to Jojo nagrywał jak coś. <laughs> Dobra, kochani, tutaj mamy tą mieszankę od Gadziora. Jest tutaj piach kwarcowy i glina. No i przyznam szczerze, jestem trochę podjarany, bo jeszcze nie robiłem tego typu podłoża, więc zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. W sensie robiłem ścianki gliniane, ale nie było to stricte podłoże, no nie? No i plan jest taki, że wsypiemy tutaj wszystko, co mamy, później to zalejemy wodą, a następnie trzeba będzie po prostu to mymłać tak długo, aż się nie rozrobi. A jak już się rozrobi, to za 2-3 dni to będzie gotowe, twarde podłoże dla gekonów.
No, taka czarna rękawica mocno naciągnięta może oznaczać dużo rzeczy.
Dużo rzeczy i powyginane palce.
W tym przypadku oznacza jedynie zrobienie gliny.
Będę się babrał w glinie. Słuchajcie, przyszła pora na zrobienie wystroju, co mnie bardzo cieszy, bo to terrarium już teraz jest piękne, a jakie będzie zaraz. Tu mamy korzonki, które są mega spoko, ale tylko do terrariów stepowych, w których nie ma wysokiej wilgotności, bo one spleśnieją. Tu jest ta fajna trawka. No i tak sobie myślę, bo możemy użyć tej trawki jako takiej częściowej kryjówki dla gekona, więc gdzie ją widzisz? Z lewej czy z prawej? Trawkę. Ja bym ją dał z lewej.
Z lewej.
Z lewej?
No.
Bo wiesz, jak ją damy tu, to ona tak fajnie przysłoni tą jamę, no i gekon tam się będzie czuł w miarę legit.
Kryjóweczkę będzie miała, no.
I tu mamy, o i genialnie, on nawet będzie mógł się schować za tą trawą na półce, jak będzie chciał, no nie? Mamy też matę kokosową. To matę ja bym w ogóle wrzucił stricte do jamy, bo one będą mogły sobie wtedy wyścielić takie swoje gniazdko, no nie? Carlos robi sobie gniazdka właśnie z tej maty, więc podejrzewam, że lamparty też będą chciały.
Ciekawe, czy dadzą radę takie maluchy.
Totalnie. Ona, mówię ci, jak ona tam wejdzie i powie, dej, tak dobrze.
Ale cudo.
Jak wpuścicie lamparty, to trzeba będzie im dać tak z tydzień na pewno, bez wyciągania kompletnie. Niech one sobie siedzą, aklimatyzują się i dopiero jak zobaczycie, że są już śmiałe i że łażą, to można brać na ręce, nie?
Rozstajemy się na tydzień. Słyszałaś to?
A tylko przez szybę, to wiesz. No dobra, moi kochani, to przedstawcie swoje dziewczyny.
Powinniśmy w ogóle na odwrót przedstawić, bo...
No, ale to przedstaw ty tą w takim razie.
Proszę bardzo, to jest Pianka. Takie zostało nadane jej imię w pierwszy dzień, kiedy ją kupiliśmy, bo Kasia wymyśliła, powiedziała, że ma być Pianka.
Proszę zobaczyć na kolory. Tak.
I w sumie stwierdziliśmy, że faktycznie No taka pianka.
Tak. Pianka rośnie jak na drożdżach i ogólnie jest dość spokojna. Nie ucieka, jak się ją bierze i tak dalej. No jak widzicie, jest takim powolnym spacerowiczem.
Tak, no tak, na taką właśnie wygląda.
Dokładnie. I ma bardzo sympatyczną buźkę.
O, ale masz oko piękne.
Czarne.
Ale jest takim słodziakiem.
No, jakie czarne.
Właśnie się śmialiśmy z Matiem, że jak będzie niegrzeczna kiedyś, to nie już nie będzie pianką, tylko pianą. Będziemy do niej tak mówić. A to jest frytka.
A tutaj jest frytka. Frytka jest troszkę chudsza.
Wow.
Nie powiedziałbym, że jest wychudzona, ale mogła mieć troszkę grubszy ogonek.
Choć jedzą tyle samo, to ona jakoś tak nie tyje póki co.
Tak, no.
Ja tutaj się wtrącę i dodam widzom. Ponieważ gekony są właśnie po dwutygodniowej kwarantannie, teraz kiedy już zbadaliśmy kał weterynarza i wiemy, że wszystko jest ok, no to można je wpuszczać razem do terrarium grupowego, bo właśnie wcześniej jak zostały kupione, były specjalnie w osobnych pojemnikach, żeby sprawdzić, co tam w środku ewentualnie się w nich kryje.
Tu są pojemniki nawet. Siedziały sobie w takich dwóch pojemniczkach.
Tak jest.
O, dokładnie.
Szybkie, szybkie pojemniki w Pepco kupione.
No i dokładnie, dokładnie tak.
Tak.
I sobie żyły koło siebie.
A w ogóle ciekawostka, możesz pokazać oczy frytki, nie wiem, czy to będzie widać.
Ona ma oczy szalone, no.
Ona ma zupełnie inne oczy. One są takie, wiecie.
O, takie dostojne.
Takie jak smok.
No.
Tak, takie smocze właśnie.
O ja.
No ta ma czarne, nie?
Tak.
Rzeczywiście, bo u tej widać źrenicę, a u pianki nie widać, nie?
Tak. Tak, no pianka to jest taki, wiesz, taki słodziak z czarnymi oczami. A tato ma takie jak smok właśnie.
No można by jej ładne zdjęcie zrobić na tym, na makro.
Ja. Tak.
Wyglądałaby jak smok.
Dobra, to co?
O.
W ogóle te takie dziury to są tak, że ja mogę prawie ciebie zobaczyć przez nie tutaj.
O, jak się oblizujesz!
Tak.
To są uszy?
Uszy, tak, to
Uszy.
Uszy, no.
są uszy, no.
Właśnie zastanawiam się, jak one słyszą. One normalnie słyszą, jak mówimy tak
Ja też nie wiem.
Pokaż się, o, może będzie, o popatrz, jaki mam pyszczek.
głośno? Zastanawiam się właśnie.
Znaczy, myślę, że tak, bo jakby, bo mają te uszy, nie?
Zobacz, jaka jestem piękna.
Carlos też ma taką samą dziurę i podobno słyszy, bo można go nauczyć reagować na kliker, także...
No.
Patrz, jak się oblizuje.
O, jaka jestem.
No, śliczne są dziewczyny.
Są śliczne, to przyznaję.
Nie ma co gadać, gekoniki są bardzo słodkie.
Tak.
Tak.
Ogólnie są mega słodkimi zwierzakami. Dobra.
To co?
Robimy to?
Puszczamy?
Jedną najpierw czy drugą, czy dwie naraz?
Możecie naraz i zobaczymy, jak zareagują, nie?
Razem one się... No właśnie, może jeszcze jak zareagują na siebie nawzajem, to też jest ciekawe.
Dobra. Dobra.
Dobra, Pianka, możesz tutaj już wchodzić, to jest twoja nowa chata. Nie, nie do mnie.
Wow. Ależ ona tu pięknie wygląda na tym podłożu. Wow.
Chodź tu, chodź tu.
No.
Hops, hops. Dawaj.
Pani Pianko, zapraszamy.
O!
Patrz jak patrzy.
No co to takiego?
Oho.
Co to?
Koleżanki.
Tyle jam tutaj jest i czach?
Patrz, już się tam wciska gdzieś. O, zauważyły się. Pianka zauważyła Frytę. Co jest? Frytka jeszcze nie zauważyła Pianki.
O ja, ej, dały sobie buziaczka.
Buziaczka sobie dały?
Oblizały się.
No słuchajcie, to jest pierwsza interakcja w terrarium tych gekonów, bo one się spotykały, ale tylko na spacerach na rękach, nie?
Tak.
Nawet ich nie dawaliśmy tak właśnie blisko siebie, więc to jest...
Ja.
Ale w ogóle gekony są niesamowite, jak one czasem dają łapki i na przykład, nie wiem, jak one się opierają gdzieś i ta jedna łapa tak wisi sobie w powietrzu albo coś.
No, tak.
Albo stoją tak, jakby stały tak.
No, ale nie,
<laughs>
Tak mają łapy.
jest jeszcze jedna śmieszniejsza rzecz.
Stoją.
Jak dostawały właśnie mączniki i zdarzyło im się wchodzić do tej miski permanentnie po prostu cały czas.
No.
I jak wiesz, stoją, załóżmy, jedna sobie już żuje robaka i załóżmy, nagle jej robak dotknie paluszka i ona robią tak.
No.
To jest takie, wiesz.
Od niechcenia, nie?
<laughs> Tak.
Się w ogóle te jedna na
Na słońce.
Ej, patrz jakie
drugiej.
Ja.
uśmiechnięte.
Kurde.
Nie no, po prostu nie mogę.
Ja nie mogę, no.
Musisz im zrobić zdjęcie, Matie.
Wiem, pamiętam.
Ale tu w ogóle macie strasznie fajne miejsce, żeby sobie siąść po turecku i po prostu obserwować, nie?
No.
No
To prawda.
Ale na wymian macie zrobione to fajnie.
genialnie tutaj. Kurde.
No.
No, po prostu tutaj nie ma nawet milimetra.
Znaczy właśnie miały być te pół centa, nie? Tylko że to filc nam zabrał. No ale jest git.
Dobra, moi drodzy, tym pięknym i pozytywnym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
Ja mogę powiedzieć tyle, że mi już telewizor jest niepotrzebny, bo to jest dużo ciekawsze, żeby teraz tutaj siedzieć i obserwować po prostu, co one
No.
Ale nie, ale naprawdę jest ciekawe, co one tutaj, bo zastanawiasz się, co one wykminią, bo jeszcze nie poznały całego terrarium, więc sobie chodzą, patrzysz, jak zwiedzają, jakbyś oglądał telewizję, po
robią. No.
Tak.
prostu.
Dokładnie.
Ale nie, miejsce jest po prostu perfekcyjne, żeby siedzieć i oglądać.
No.
Także kochani, jeśli chcecie więcej odcinków typu robimy terrarium dla tych państwa, ponieważ kupili sobie nowe zwierzątko, bo przecież wy będziecie co miesiąc pewnie kupować nowe zwierzątko.
Nie mamy.
Tak, zostawcie dużo łapeczek w górę i dajcie znać, że chcecie więcej takich odcinków, wtedy my też będziemy zmotywowani do tego, że może jeszcze kiedyś powiększymy naszą rodzinę.
Na
Znaczy...
<clears throat> Czy coś.
razie to się nie
<laughs>
No...
planujemy, ale na pewno w najbliższe lata pewnie powiększymy o kilka osobników.
No, podejrzewam, że... Tym bardziej, że wiesz, no, tak naprawdę dochodzi ci nowe zwierzątko, ale jeśli sobie usystematyzujesz obowiązki z nim, to nie ma dużo obowiązków na dobrą sprawę, no nie?
Tak.
No tak.
No. Nie no, wciąż tak naprawdę...
Bo jakby na przykład, jakbyśmy mamy tutaj na przykład pająka, jeżeli nie wiem, by piętro wyżej był pająk i mielibyśmy wrzucać świerszcze, to byśmy wrzucili temu i po prostu od razu temu. W sensie nie jest to takie coś, że
I temu, dokładnie.
Dokładnie.
jakby ich było 100, to wtedy problem, ale 2 albo 3, to jest tyle samo roboty, można powiedzieć co z jednym, tyle samo.
Tak. Tak, dokładnie.
No tak naprawdę gekoniki są na ten moment najbardziej wymagające
Między 1 a 5 nie ma różnicy, nie?
Tak, bo codziennie im coś
Nie trzeba
ze wszystkich.
robiliśmy.
codziennie.
Ale jak były w pudełkach robiliśmy, bo
Ale właśnie przez to, że my...
A, no
gówno
Tak.
wiem.
leżało i rozlewały wodę.
I sprzątanko, nie?
Tak, robiliśmy im codziennie sprzątanko.
Mhm.
No teraz to już pewnie będzie inaczej wyglądało, dopiero jak gdzieś tam się rozbierze, to jakąś
Tak, tak mi
Słyszę,
łopateczką czy czymś tam będziemy
się wydaje.
że ona sobie oczy tam zamyka.
zbierać. No właśnie też mam takie wrażenie.
No to znaczy, że zaczyna się pełnia chilloutu. Dobra, kochani, z mojej strony to tyle, z waszej też. Dzięki, było supcio, jak zwykle.
Dzięki bardzo.
Cóż mogę dodać? Tyle. Trzymajcie się na razie i hej!
Pa!